W dniu Pięćdziesiątnicy, jak niegdyś apostołowie, gromadzimy się na tym samym miejscu, oczekując spełnienia się obietnicy Chrystusa. Dzisiaj Zielone Świątki to nie tylko historyczne wspomnienie momentu, kiedy młody Kościół napełniony Duchem Świętym wyszedł z wieczernika. Dzisiejsza uroczystość to przede wszystkim uobecnienie dopełnienia się misterium paschalnego. Zesłanie Ducha Świętego wciąż na nowo umacnia naszą wiarę w to, że Chrystus prawdziwie zmartwychwstał i uzdalnia nas do dzielenia się tą nowiną ze światem. Uczestnicząc w tej mszy świętej, otwórzmy się na dary, z jakimi Duch Święty, Duch Boży do nas przychodzi. Ja wypraszam łaskę zbawienia dla świętej pamięci Janiny, ósmą rocznicę śmierci oraz Anieli, Władysława, Heleny, Łucji, Natalii i Leonarda. Kochani pielgrzymi nadziei, dzisiaj niedziela Zesłania Ducha Świętego. Przypominamy sobie to wydarzenie, które miało miejsce u początku Kościoła.
Ale warto dzisiaj przypomnieć sobie jeszcze jedno wydarzenie. Przypomnijmy sobie słowa, które wtedy powiedzieliśmy. Pragniemy, aby Duch Święty, którego otrzymamy, umocnił nas do mężnego wyznawania wiary i do postępowania według jej zasad. Amen. Czy pamiętamy, kiedy to powiedzieliśmy wszyscy? Wtedy, kiedy przyjmowaliśmy sakrament bierzmowania. Kiedy już byliśmy przygotowani, kiedy ksiądz biskup w czasie mszy świętej stanął i powiedział, czego oczekujecie, droga młodzieży? Każdy z nas musiał te słowa wypowiedzieć. Pragniemy, aby Duch Święty, którego otrzymamy, umocnił nas do mężnego wyznawania wiary i do postępowania według jej zasad. Amen. Jakże sobie poradzić bez Ducha Świętego w rozwoju naszej wiary, we wzrastaniu w tej wierze, a po drugie w ważnym zadaniu, w dzieleniu się tą wiarą. To bardzo dwa ważne zadania, w których Duch Święty nam pomaga. Dlatego warto dzisiaj po raz kolejny uświadomić sobie, jak wielką rolę odgrywa Duch Święty w Kościele, ale także i w życiu każdego z nas osobna. Dawać świadectwo, świadectwo swojej wiary, jak to ważne zadanie do tego, aby rzeczywiście wiara nieustannie rozwijała się, ale żeby była żywa, prawdziwa. Jakiś czas temu na jednym z portali sportowych przeczytałem wywiad, który, którego udzielał dawny nasz piłkarz, między innymi reprezentacji Polski, Tomasz Hajto. Mówił o swoich doświadczeniach, kiedy rozpoczynał swoją karierę na Zachodzie, w niemieckim klubie. Kiedy rozpoczynał tam pracę, mówił, że musiał udać się do urzędu, aby zarejestrować się i między innymi musiał wypełnić ankietę. I tam było między innymi takie pytanie: czy jest pan wierzący? Czy jest pan katolikiem? Tomasz Hajto odpowiada: zaznaczyłem, że jestem wierzący. Po jakimś czasie jeden z kolegów z klubu pytał mnie, co zaznaczyłem w tej ankiecie pod pytaniem, czy jesteś wierzący. Napisałem twierdząco, że jestem wierzący. Kolega mówił, to idź to zmień, bo będziesz płacił dodatkowy podatek siedem procent.
Tomasz Hajto opowiada, że pod namową tego kolegi poszedł zmienić to. Napisał, że jest niewierzący. I kolejna sytuacja. Tomasz Hajto mówi, po jakimś dłuższym czasie pojechałem na stację zatankować samochód i chciałem kartą zapłacić, ale nie mogłem. Wszystko zablokowane. Cały mój majątek został zablokowany. Co się okazało? Że ktoś zauważył, że on w jakimś wcześniejszym meczu, wychodząc na murawę, zrobił znak Krzyża Świętego. Przyznał się do swojej wiary. Ktoś oskarżył go, że zeznał nieprawdę. Przecież napisał, że jest niewierzący. I żeby odblokować cały majątek, musiał najpierw w zaległości zapłacić sto tysięcy marek i pięćdziesiąt tysięcy marek kary za to, że napisał nieprawdę. Świadectwo wiary. Świadectwo, które jest zauważalne przez wierzących i niewierzących. Świadectwo wiary, które jest naszym zadaniem. Świadectwo, czyli dzielenie się tym, co w naszym sercu, tym, czym żyjemy na co dzień. Zobaczcie, kiedy apostołowie w Wieczerniku otrzymali Ducha Świętego, jakie było ich zachowanie. Idą otwarcie na cały świat, podzielić się tym, co mają w sercu, mówić o swojej wierze, dzielić się nią. Otrzymali Ducha Świętego, który dodał im odwagi, aby podzielić się tym doświadczeniem. W Księdze Ezechiela w Starym Testamencie w drugim rozdziale czytamy: Stań na nogi. Stań na nogi. I dalej słyszymy: wypełnił mnie duch i stanąłem na nogi. Mężnie, odważnie kroczyć, Stojąc na nogach, to obraz odwagi dawania świadectwa, dzielenia się tym, co noszę w swoim sercu, mojej relacji do Pana Boga, do drugiego człowieka. Mamy wiele pięknych świadectw naszej polskiej ziemi, tych, którzy rzeczywiście dawali takie świadectwo. Między innymi kardynał prymas Stefan Wyszyński, człowiek głębokiej wiary, człowiek wielkiej miłości, ale też otwarcia na Ducha Świętego, wielkiej pokory, który w doświadczeniu stłamszenia, uciszania przez innych, on pokornie daje świadectwo miłości. Nie siłą, ale miłością. Świadectwo wiary jakże dzisiaj i nam potrzebne w naszych domach, rodzinach, w miejscach pracy, w Kościele. Jakże ważne i potrzebne jest świadectwo wiary, miłości nas, którzy gromadzimy się na niedzielnej Eucharystii, którzy modlimy się każdego dnia. Nie zostawiać tego daru tylko dla siebie, ale też podzielić się nim z innymi, tak jak czynili to po zesłaniu Ducha Świętego uczniowie, uczniowie Jezusa Chrystusa. Prośmy dzisiaj Ducha Świętego, abyśmy nigdy nie stchórzyli, ale mieli odwagę. Papież Jan Paweł drugi do końca swego życia odmawiał modlitwę do Ducha Świętego. Mówił, że otrzymał ją od swojego taty i przez całe życie ta modlitwa mu towarzyszyła. Modlitwa do Ducha Świętego. Niech ta modlitwa do Ducha Świętego będzie zaproszeniem rzeczywiście Ducha Świętego do naszego życia. Duchu Święty, proszę Cię o dar mądrości do lepszego poznawania Ciebie i Twojej doskonałości Bożych. O dar rozumu do lepszego zrozumienia ducha tajemnic wiary świętej. O dar umiejętności, abym w życiu kierował się zasadami tejże wiary. O dar rady, abym we wszystkim u Ciebie szukał rady i u Ciebie ją zawsze znajdował. O dar męstwa, aby żadna bojaźń ani względy ziemskie nie mogły mnie od Ciebie oderwać. O dar pobożności, Abym zawsze służył Twojemu majestatowi synowską miłością. O dar bojaźni Bożej, abym lękał się grzechu, który Ciebie, o Boże, obraża. Amen. Usiądźcie proszę, kilka ogłoszeń jeszcze. Aktualny numer naszej gazetki parafialnej jest wyłożony na balaskach. Zachęcamy do zapoznania się z jej treścią. Serdeczny Bóg zapłać za ofiary składane na jej druk. W poniedziałek przypada święto Matki Kościoła i pięćdziesiąta pierwsza rocznica śmierci księdza Arkadiusza Flisa. Msza święta w jego intencji zostanie odprawiona jutro o godzinie siódmej w Bazylice. Zapraszamy na spotkanie rodziców dzieci pierwszokomunijnych, które będą przyjęte w przyszłym roku. Spotkanie odbędzie się w niedzielę dwudziestego drugiego czerwca po mszy świętej o godzinie dziesiątej trzydzieści. trzynastego czerwca w piątek o godzinie dziesiątej trzydzieści zapraszamy do Fosy Miejskiej, w razie niepogody do Bazyliki, na dwudziesty szósty przegląd piosenki religijnej Credo Chojnice dwa tysiące dwadzieścia pięć ku pamięci świętego Jana Pawła drugiego i świętego Jana Chrzciciela, patrona naszego miasta. W sobotę po wieczornej mszy świętej zapraszamy na adorację Najświętszego Sakramentu do Kościoła Gimnazjalnego oraz do skorzystania z sakramentu pokuty i pojednania. Dziękujemy rycerzom Kolumba za posługę przed Najświętszym Sakramentem. Zapraszamy na nabożeństwo czerwcowe, które zostanie odprawione w łączności z mszą świętą wieczorną w dzień powszedni, a w niedzielę w łączności z mszą świętą o godzinie dwunastej. Dzisiaj kolekta inwestycyjna przeznaczona na pokrycie kosztów prac remontowych związanych z malowaniem naszej bazyliki. Bóg zapłać za każdą ofiarę, w tym te przekazane na konto parafialne i złożoną w biurze parafialnym. W środę po wieczornej mszy świętej zapraszamy mężczyzn na konferencję i adorację, następnie spotkanie organizacyjne dla rycerzy Kolumba. W sobotę o godzinie szesnastej zapraszamy kręgi domowego kościoła działające przy Bazylice na mszę świętą w kościele gimnazjalnym na zakończenie roku formacyjnego. dziewiętnastego czerwca w uroczystość Bożego Ciała o godzinie piętnastej trzydzieści zapraszamy do Fosy Miejskiej na kolejny piknik parafialny pod hasłem Pomaluj naszą bazylikę. Czeka nas wiele atrakcji. Na scenie wystąpi między innymi kaszubska influencerka, czyli pani Karolina Stankowska, Projekt czterdzieści jeden, laureaci Chojnickiego Festiwalu Credo. Będzie również mnóstwo innych atrakcji dla każdego, takich jak Dmuchawce, fanciarnia, grill, grochówka, ciasto i kawa, malowanie twarzy, kolorowanki dla dzieci, symulator dachowania i wiele innych wspaniałych atrakcji dla dużych i małych. Zwracamy się do Was z prośbą o przygotowanie, jak ostatnio, fantów do naszej fanciarni. Prosimy o przynoszenie nowych rzeczy jako fanty, które można przynosić do zakrystii obu naszych kościołów lub biura parafialnego do niedzieli piętnastego czerwca włącznie. Dzisiaj po mszy świętej można złożyć podpisy pod inicjatywą ustawodawczą Tak dla religii i etyki w szkole, mającą na celu zatrzymanie krzywdzących decyzji rządu odnośnie lekcji religii w szkole. Po mszy świętej będzie można zło-, złożyć swoją deklarację. To też wyraz naszego chrześcijańskiego świadectwa. W piątek odbędzie się pogrzeb dzieci przed Narodzeniem o godzinie siedemnastej tutaj w Kościele Gimnazjalnym. Jest do nabycia nowy numer czasopisma Pielgrzym. W minionym tygodniu odeszli do wieczności z naszej wspólnoty świętej pamięci Zbigniew Podlewski oraz świętej pamięci Irena Adamczyk.